Redukcja nie wyszła. Było keto, carnivore, dieta samuraja, ale teraz wyjdzie. Teraz mam dietę Power Rangers. Było już o treningu, to teraz o kolejnym bardzo ważnym czynniku naszego życia, czyli o żywieniu. Mam wrażenie, że sporo dietetyków zbyt skupia się na prowadzeniu przepychanek, o to, które metody są lepsze, które suplementy gorsze i o to, czy morsowanie jest dobre czy złe. Można się łatwo pogubić.
O kurczę, nowa dieta bananowa.
Do tego dochodzi dobrze znany w marketingu gobbledygook, czyli używanie niepotrzebnie skomplikowanych zwrotów, technikali i tak dalej, chcąc wypaść bardziej profesjonalnie i fancy, a skutkuje to tylko irytacją odbiorcy. Prostym językiem o skomplikowanych rzeczach, a nie odwrotnie. Ja nie jestem fancy i staram się trzymać i trzymać podopiecznych w ryzach trzema zasadami. Oczywiście nie będzie się to tyczyło wszystkich przypadków, ale większości. Po pierwsze, wyczyść żarcie. I nie chodzi tutaj wcale o to, żeby wyczyścić lodówkę do zera. Chodzi o to, żeby w możliwie jak największym stopniu pozbyć się ze swoich nawyków przetworzonego, gumowego i gotowego żarcia.
Zejdę po kebaby tej, kurwa.
Gdzie ty, Babisiu?
Nie jesteśmy w stanie wszystkiego uniknąć, ale im mniej przetworzone, tym lepsze. Po drugie, przelicz żarcie. Niezależnie od tego, jak bardzo wyszukaną dietę zastosujesz, to jeżeli długi czas będziesz w nadwyżce kalorycznej, to i tak nic z tego nie wyjdzie. Przelicz to, co jesz. Na początku używaj wagi, kalkulatorów, a po kilku miesiącach doskonale poznasz, co ile ma kalorii i będziesz się w tym intuicyjnie poruszał lub poruszała. Po trzecie, zrozum się z żarciem i to chyba najważniejszy czynnik. Wchodzimy tutaj w kwestię mentalną, a jak wiadomo, mental jest kluczowy. Zacznij zwijać się do środka i słuchać swojego organizmu. Czy serio jedzenie chipsów przybliża Cię do upragnionego celu? Czy słodycze są Ci potrzebne jako pożywienie? Czy to może stan, jaki wywołuje jedzenie słodyczy, jest Ci do czegoś potrzebny lub z czymś się kojarzy? Czy dobrze się czujesz w swoim ciele i ze swoimi nawykami? Można tutaj mówić o strefie komfortu, ale czy tak naprawdę komfortowe jest kolejny miesiąc robić niewiele albo nic dla swojego zdrowia? Czemu o tym mówię? Jestem zdania, że lepiej wychodzimy na tym, omijając te przepychanki, żonglowanie dietami i tak dalej. Zamiast tego skupmy się na naprawdę istotnych badaniach czy nowinach, na długoterminowym stosowaniu podstaw oraz na po prostu zrobienie z nich stylu życia. Według mnie przynosi mi i ludziom, którzy myślą podobnie, to o wiele fajniejsze rezultaty niż tym, którzy na co dzień żyją treningowo-dietetycznym Instagramem czy TikTokiem. Czyli niech się biją o rację, a nam zostawią rezultaty.